Witam wszystkich i zapraszam na kanał aTech. Mamy nadzieję, że jesteście zdrowi i czekacie na nasz nowy temat dnia. Dziś przyjrzymy się przełomowi, który zastąpi odsalanie wody. Woda jest zasobem niezbędnym do życia, a jednak wiele krajów na całym świecie co roku boryka się z jej poważnym niedoborem i to nie tylko w krajach rozwijających się. Wyobraź sobie, że możesz pozyskać czystą, zdatną do picia wodę prosto z powietrza. Technologia pozyskiwania wody z atmosfery jest realna i wkrótce może zostać zdemokratyzowana dzięki dużym postępom. Zbadamy trzy obiecujące przełomy w tej technologii. Rozsiądźcie się wygodnie i zapraszamy na nowy odcinek na aTech. Woda pokrywa siedemdziesiąt procent powierzchni naszej planety, jednak jesteśmy w stanie wykorzystać tylko trzy procent z nich. Reszta kończy się w naszych oceanach. Tak więc obecna rzeczywistość jest taka, że ilość wody użytkowej maleje. Wynika to ze wzrostu liczby ludności i demokratyzacji dostępu do wody. Zjawisko to nasila się, gdy weźmiemy pod uwagę rolnictwo, które samo zużywa od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent wody w Stanach Zjednoczonych. Czynnikiem są również zmiany klimatyczne i związane z nimi susze. Do tej pory jeden przecinek jeden miliarda ludzi na świecie nie ma dostępu do bezpiecznej wody pitnej, a prawie dwa przecinek siedem miliarda ludzi żyje na obszarach dotkniętych deficytem wody. Niektóre szacunki przewidują, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku około osiemdziesiąt siedem krajów doświadczy prawie stałego niedoboru wody. Około trzydzieści procent słodkiej wody na Ziemi znajduje się głęboko w wodach gruntowych. Chociaż technologia i infrastruktura do kopania studni istnieje w krajach rozwiniętych, nie wszystkie kraje robią to z powodów ekonomicznych, technologicznych lub geopolitycznych. Gospodarka wodna i budżet mogą odgrywać ważną rolę w dostępie do bezpiecznej wody. Jedyne dwa miejsca poza wodami gruntowymi, gdzie woda występuje w obfitości, to oceany i atmosfera. W rzeczywistości szacuje się, że nasza atmosfera przynosi w każdej chwili około dwanaście tysięcy dziewięćset kilometrów sześciennych wody. Jest to trzykrotnie więcej niż ilość wody, którą człowiek zużywa rocznie. Aby zrozumieć technologie, które mogą nam pomóc to osiągnąć, zróbmy krok wstecz. W szczególności przyjrzyjmy się, jak działają układy powietrze-woda i jakie są ich różne właściwości fizyczne. Gdy temperatura wzrasta, powietrze może zatrzymać więcej wody. Na przykład punkt rosy to punkt, w którym temperatura pozwala na nasycenie powietrza wodą. Tak więc przy stu procentach wilgotności powietrza woda skrapla się w powietrzu. Zatem zmieniając ten punkt rosy i wykorzystując to zjawisko, możemy pozyskiwać wodę z powietrza. Wśród różnych przełomowych rozwiązań w tym temacie pierwszym jest system od Tsunami Products. System ten wykorzystuje system wymuszonej kondensacji podobny do lodówki lub klimatyzatora. Urządzenie zasysa wilgotne otaczające powietrze przez szereg wężownic skraplających. Gdy para wodna przechodzi przez te cewki, zostaje schłodzona na tyle, by osiągnąć punkt rosy. Następnie powietrze i wilgoć przechodzą przez specjalne opatentowane komory ekstrakcyjne, które dodatkowo kondensują wodę. Na koniec woda przechodzi przez szereg filtrów i jest gromadzona w zbiorniku magazynowym.
Mały model Tsunami pięćset może produkować od dwóch do trzydziestu litrów wody na godzinę lub do siedmiuset sześćdziesięciu litrów dziennie. Wyniki te zależą od temperatury powietrza, wilgotności względnej punktu rosy i miejsca, w którym jest zainstalowany. Największy model Tsunami siedemset pięćdziesiąt produkuje do tysiąca dwustu pięćdziesięciu litrów na dobę. Aby zorientować się, co to oznacza, szacuje się, że przeciętny Amerykanin zużywa około trzysta dziesięć litrów wody dziennie, a przeciętne gospodarstwo domowe około tysiąca stu litrów. Tak więc nawet przy najmniejszym modelu będziesz w stanie wyprodukować ponad sześćdziesiąt procent swojego dziennego zapotrzebowania na wodę, a duży model mógłby pokryć całe zapotrzebowanie rodziny na wodę. Niemniej jednak modele te miałyby wygórowaną cenę trzydziestu tysięcy dolarów za najmniejszy model i pięćdziesięciu tysięcy dolarów za największy. Do tego należy doliczyć koszt energii elektrycznej. Rzeczywiście są to duże odbiorniki energii o mocy siedem i pół i jedenaście kilowatów na godzinę. Dla porównania jest to ten sam rodzaj zużycia co podczas ładowania Tesli. Są to znaczące dodatkowe koszty, które należy wziąć pod uwagę. Inną rzeczą, którą należy zauważyć, jest to, że systemy te mają żywotność dwudziestu lat lub więcej, co może pomóc uzasadnić wysoki koszt początkowy. Teraz przyjrzymy się innej technologii, która jest dokładnym przeciwieństwem tych modeli aktywnych kondensatorów. Wszyscy wiemy, że sieci są bardzo przydatne do łapania ryb i wyciągania ich z wody, ale co z wykorzystaniem ich do samodzielnego łapania wody? Siatki przeciwmgielne istnieją już od jakiegoś czasu i wykorzystują małe włókna do wychwytywania i skraplania wody z powietrza, ale te systemy zazwyczaj działają tylko w miejscach zamglonych lub bardzo wilgotnych. Jednak niedawny przełom dokonany przez naukowców Josh Wong i jego zespół z University of Akron in Ohio wyniósł tę bardzo prostą technologię na zupełnie nowy poziom. Zespół wykorzystał elektrospawane nanowłókna polimerowe o średnicy jednej miliardowej części metra, czyli około trzech i pół atomu, a dzięki tym nanowłóknom można było znacznie zwiększyć powierzchnię siatek. Według twórców podstawowa siatka może przechwycić około trzydziestu litrów wody dziennie na metr kwadratowy, ale siatki z nanowłókien mogą wyprodukować nawet sto osiemdziesiąt litrów, sześć razy więcej. Co najlepsze, nie wymagają one dostępu do energii elektrycznej. Wong opracowuje jednak system, który mógłby wykorzystywać elektryczne urządzenia chłodzące do pomocy w chłodzeniu włókien. To dodatkowo zwiększyłoby ilość wody, którą mogą zebrać. Technologia ta jest jednak wciąż w fazie eksperymentalnej. Trudno jest sprognozować i szacować koszty tej technologii. Celem badaczy jest stworzenie systemu, który będzie lekki, trwały i ekonomiczny. Dzięki zwiększonej zdolności do kondensacji oznacza to, że siatki te mogą pracować w bardzo suchych pomieszczeniach, gdzie wilgotność wynosi zaledwie cztery procent. Najnowszy przełom dotyczy powstającej technologii znanej jako supergąbka. Supergąbki to duża grupa materiałów hybrydowych, hydrożelowych i żelowo-polimerowych splecionych jak gąbka. To, co je wyróżnia, to fakt, że są niesamowicie hydrofilne. Oznacza to, że w niskich temperaturach mogą skraplać się i wchłaniać duże ilości wody. Kiedy nagrzewają się pod wpływem słońca, stają się hydrofobowe, co oznacza, że wydalają całą wchłoniętą wodę.
Tak więc, podobnie jak siatka z nanowłókien, systemy te nie muszą wykorzystywać energii elektrycznej do działania, potrzebują tylko słońca. Zespół badaczy z Uniwersytetu w Teksasie pod kierownictwem Gujia Yu wykorzystał te materiały do stworzenia unikalnego systemu zbierania i filtrowania wody. Ta wersja gąbki może znów produkować od trzydziestu do czterdziestu litrów na kilogram dziennie. Wciąż w fazie eksperymentalnej inne hydrożele mogą kosztować od dwa tysiące sześćset do trzy tysiące czterysta dolarów za tonę, co przekłada się na około trzy do czterech dolarów za kilogram. Aby porównać te trzy technologie, trzeba wziąć pod uwagę różne punkty, takie jak cena, żywotność i niezbędne warunki środowiskowe. Rzeczywiście trudno jest wycenić tę produkcję wody, zwłaszcza że większość z tych modeli nie jest jeszcze skomercjalizowana na skalę przemysłową, ani dostępna dla przeciętnego gospodarstwa domowego. Ponadto systemy pasywne nie zawsze są tak proste, jak mogłyby się wydawać. Systemy gąbkowe i siatkowe wymagają wiatru do przepychania powietrza przez różne media. Różne warunki oznaczają, że potrzeba znacznie więcej testów w warunkach rzeczywistych, aby naprawdę zrozumieć ich działanie. Wokół tego tematu powstało ostatnio wiele inicjatyw i startupów. Jednym z przykładów jest panel Zero Mass Water Hydro. Jest on montowany na dachu i produkuje wodę ze źródła zasilanego w całości energią słoneczną. Może wyprodukować czterdzieści osiem litrów wody dziennie w zależności od wilgotności i pogody w danym dniu. Kosztuje sześć tysięcy dolarów za dwa panele wysłane i zainstalowane. Można by produkować od ośmiu do szesnastu litrów lub od dwóch do czterech galonów dziennie. Kolejną inicjatywą jest Cumulus Water, która podejmuje się wymuszonego kondensatora. Jest niezależny dzięki własnemu panelowi słonecznemu i ma tę zaletę, że jest mobilny. Został on przetestowany w odległej szkole w Tunezji, ale nie został jeszcze skomercjalizowany. Rozwój tych technologii zapowiada świetlaną przyszłość, a być może zapobieżenie problemowi niedoboru wody w przyszłości. Szczególnie w krajach najbardziej dotkniętych kryzysem klimatycznym, czyli w większości krajach trzeciego świata. Jeśli podobał Ci się nasz temat dnia, zapraszamy do polubienia tego filmu. Jeśli chcesz cieszyć się większą ilością takich filmów jak ten, zasubskrybuj kanał i co najważniejsze, zostaw nam sugestie dotyczące przyszłych tematów. Aktywuj dzwonek powiadomień, aby jako jeden z pierwszych zobaczyć nasz kolejny film i do zobaczenia wkrótce na aTech.